Na wyjściu.
Nie, oni to trenują, wiesz, chodzenie.
Tak jak ja.
Abym chciał.
Na wyjściu jak zawsze.
Przypadkiem.
Dawaj, Eryk, powiedz się.
Leć, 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 Polina.
Jest faul.
Bardzo ładna piłka.
No super.
Dobrze, że nie pod słupkiem.
Ale tak się zrobić, jak
Doleci do piłki.
Sorry. Kurwa.
Ja pierdolę, on to też tak wydawało się, że idealnie w tempo zupełnie.
Też
Ale za długo, on mógł go wcześniej do piłkę Nie trzeba było im polować.
Też nie mógł podać.
Ja to myślałem, że w ogóle nie poda.
Coraz łatwiej wchodzą.
Nie fauluj go tu.
Ja bym się rzucił, też bym złapał. Tak, że byłby problem, żeby wstać, ale...
Rzuciłbyś się raz.
Ale jak efektownie.
Później później na nogach latamy.
Nie, później nie mogę ustać.
To było jechać.
Za aut. Tak sobie puścił.
Nie, tylko taki, tak?
Co teraz było?
Za linię wyjechał.
Wtedy to już człowiek...
No tu nie, stąd nie widzisz, wiesz, ja też nie go widzę, tam nie widzę, wiesz.
Nawet nie wiesz, jak się w głowie kręci.
Tylko nie wiem, który.
Nie patrzyłem w tym momencie.
Ja pierdzielę, co ja robię.
No wybijają.
Ja już wolno.
Nie, no nie taki strzał, kurwa, jest sytuacja to w niebo.
Ale przynajmniej mają sytuację teraz.
No ale daj spokój, Andrzej, no to trzeba strzelać takie coś, jest przy polu karnym, na treningu trenują. Wali 5 metrów nad bramką, kurwa.
Nie zapomnij.
Kurde, w cieniu to się chłodno robi, nie od razu. Słońce było tak gorąco, a teraz w cieniu to od razu zimno.
Ja nie wiem, człowieku, ja już...
Rafał Wojtek na rowerze, czy
Złe przyjęcie.
Gdzie?
dłużej gdzieś
Tu? Nie. Pójdź go.
Tomek nie ma siły biegać, powiem ci szczerze.
Odpali.
Na ligę jeszcze on nie jest, wiesz, gotowy. No i teraz zbieraj się.
Musisz rzucać.
Pączek nic nie gra dzisiaj, nic. Same straty. Jednego strzału nie oddał. Nie jak on, że przy linii przejdzie dwóch, trzech.
Zobacz, jak on ledwo chodzi, nie widzisz?
Nie, no jak nie on w ogóle. Co?
Jak on ledwie chodzi.
No ja wiem, no że on wychodzi.
Trzyma łapę. Tutaj to akurat wiesz.
Siły wali. Nie wiem, czy ten środek wasz mecz jest dobry w ogóle.
Ale coś stanęło. Znaczy parę zmian też jest takich, wiesz.
Niech to gwizdże, ja tylko gwizd słyszę w uszach.
Tak.
Ale to on jest czekał.
A ja nie wiem.
To jest malina. Przyjechał z sentymentem.
Łaski też, zobacz, Stasiek siedzi i ten.
Ale jak do Markowic się nie pojechali, a tak
I Kacper Kmicio siedzi. Nie ma nikogo na zmianę, nawet nie ma.
Nie ma, nie ma.
to
Na 24 chłopców, kurwa, 14. Samobój!
Markowiak trzy gole strzeliła.
A on głową dotknął, nie?
Zaskoczył bramkarza.
Alan za Eryka wszedł?
To?
Alan.
Tak.
Kto to strzelał?
No nie wiem, chyba Alex strzelał, lewa noga, tak? Nie, prawa tam była, to nie Alex.
Fair play gra.
Nie wiem, to nie spojrzałem nawet. Kurwa, Andrzej, już nie ten wzrok, co kiedyś, wiesz. Nie wszystko tam widzę, co się dzieje.
Brawo.
No, nabył.
Jeszcze nabił, no brawo.
Nabył. A to już kolejny mecz się szykuje, już następny. Jak jeszcze ten, Przemysł.
Tam Barnasa powinien wpuścić, bo ten Dobra, dobra, dobra akcja, rzucaj.
Kurde.
Tak. Cały czas jeszcze prowadzą. Wiesz, żeby nie dostali drugiej, wiesz, na zadłużenie. Sami się strzelą.
Złaź. I zaraz cofnę znowu.
Cześć.
Cześć, dobry. Siema. O kurwa, jeszcze się...
Rafał połamie się.
Rafał się jeszcze połamie, kurwa.
Zabił się.
Kurwa, dobry to był.
Popełnił samobójstwo.
Jakby tak wjechał i kopyto jeszcze złamał, to się załatwił, kurwa.
Na worku z piaskiem.
A ten tartan to śliski, kurwa.
Nie, to już dochodzi.
Kartka.
To taka pozycja jeszcze bardzo zła.
Aleks jest, lewa noga?
Tak.
Aleks może to zmieścić. A pozycja
No, kiedyś poprzeczkę trafił z tego miejsca.
No, z progresem.
No.
Spojenie. Trójkąt walnął. Prawa ręka bramkarza, okno. Albo będzie mu w lewą ładował na krótki słupek, na okno. No umie, tylko żeby dobrze uderzył, kurwa. Ach, kurwa, mówiłem. 7 minut.
Do lewej to będzie wszystko. Zobacz, jak piłka spadła.
No i nie potrzebne.
Pał, no.
O, jest ten, Pirsa.
Chyba mecz będą grali.
Właśnie jego powinien z ósmego powoływać.
Ale oni mają swój mecz.
Nie dokopię ci tam, człowieku.
Człowiek.
70 metrów.
Wiatr jeszcze. Od razu pod bramkę.
Wiesz. Paweł. No a gdzie krycie?
15 minut.
No nie, dziura jest tu jak człowieku, jak...
No wszystkie akcje lewą stroną idą.
Wszystko no. No ale kto tutaj był lewa strona? A Franek ma lewą stronę, no on powinien to trzymać już, no. Zobacz, znowu teraz.
Nie można wszystkiego przejechać.
Dawaj!
Plecy ci rosną.
Zero ruchu. Zero ruchu. Nie fauluj, bo kartkę zaraz złapię.
Kartka żółta to jest.
Po co to Bładziewicz?
To jest to samo, co u nas było, trzymał za wiesz, koszulę, nie? A tam który, niektóry, no. Sędzia jest, kartka jest, wszystko to macie. Nie, tam czerwona.
Widział, że bramkarz wybiega, nie,
Krystian spokojnie by doszedł.
No pewnie, żeby to wybił.
Sami sobie strzelali.
Ciągnął go tam ręką.
No ale jakby go nie ciągnął, to by się sam na sam, to też wiesz, to jest wszystko taktyka, kurwa. No. U nas Piotrek to samo zrobił.
Ale Piotrka jeszcze potem skosił. Więc obydwaj powinni dostać.
No to już wiesz, już skosił tam, wiesz już. Kto strzela? A czemu Alan strzela?
A on potrafi uderzyć.
Kurwa, taka sytuacja, nie. 3 minuty. No to było, to musiało, z tego powinien być strzał, przynajmniej brama, że było 2-2, bo tak to już po wszystkim.
Szkoda energii.
A jeszcze Med by podjechał i karny by gwiznął.
Po co to?
Franek, pan sędzia wszystko gwiżdże, zgłupiałeś.
Wie pani co, należy się zapisać, będzie pani sędzią. Po co się denerwuje?
Ręka. Karny!
Ale znowu Bładziewicz, to nie wierzę. Bładziewicz.
Tak wziął. Tak, rączką. Ale po co rękę wystawia, jak piłka idzie taka... Nie no, była, bo on nie wiesz, no, nie chował. Nie tak, to tak. Kto strzela? Czemu nie Kacper?
Dobra, Rysiu, dawaj, kurde, obroń.
Mówiłem, żeby go zdjąć. I masła wpuścić, kurwa. Tak, jak mu źle kopnie, to w obronie, jak wiesz.
Brawo! Takie szczęście mamy, kurwa, że...
Parę nie.
A ja wiem, czemu Kacper karnego jeszcze, bo oni chyba jak kończą trening, to każdy strzela do skutku i jak ktoś ten wygra całą serię, to ten jest w meczu do karnych.
To wczoraj został Piotrek z tym.
Z Alanem. No, dlatego Alan strzela, a pewnie Piotr drugi.
Głupota.
Ale ci mają ten.
Gaz!
Nawet sobie poniosą się
Wywalaj to.
Czerwona kartka.
Będzie go.
Franek, powiem ci szczerze, normalnie nie mogę patrzeć jak
Puszczaj go.
Musisz sam po linii.
Nie daj się, Franek, nie daj się!
Jest! Jest!
Co? Franek kolejny, kurwa, człowieku, no nie może tak być.
Czerwona kartka. Nie ma.
Ej, panowie, spokojnie!
Co tam się dzieje?
Spokojnie, panowie, kurwa, to są
Złapał piłkę i
Ale emocje dzieciaków też już przyjęły.
Ale my to przenosimy.
Dobra, zamknij
Ale proszę panią, oni to słyszą.
Cicho, kurwa. No, po co to?
Ale ja do pani też nie przeklęłam.
Co to będzie? Wypierdalaj.
Ja nie powiedziałam do pani spierdalaj, pan jest głuchy?
Dzieciaki grały, jakie kurwy leciały od was?
No gdzie?
Kiedy? Chyba pani jest niepoważna.
Powiedziałaś, że przykro,
Tak było przyjemnie i kobiety znowu. Ja pierdolę. My się nie odzywamy tyle. I kobiety tutaj. To jest ewenement.
Ale dobra, ogląda pani mecz, to niech pani ogląda.
Ja się nie odzywam.
Pan jest
Grają, to grają.
Ale nikt do pani nie przeklina.
Ja państwa zapraszam na herbatę, no jak przyjdzie do mamy.
Dokładnie. Po co to się...
Ja wolę kawę.
Dobra, kawa będzie też.
To my przyniesiemy ciasteczko.
Koniec, wyłączyć. Dziękuję, przegrany mecz. Nie tam, pizdu, on znowu po kolejny błąd, on puszcza tą stronę, kurwa. Może być cały czas lewa strona i cały czas bramka tą Dziura jest, kurwa,
Lewą macie dziurawą dzisiaj przynajmniej.
Obiega.
ser.
Tak samo jak u nas wpuścił tego jednego, co dwie nam sprzedał, jak to mówią w prezencie.
Ale powiem wam, że czym mniejsza liga, tym mniejsze emocje. Ja nie wiem, jak to jest, ale jak na tych cewiotkach to cisza jest.
Tak, teraz już tylko doliczony jakiś, nie wiem ile tam.
Nie, już dwie po nawet, powinien już skończyć.
42 minuty już grają.
Skończy zaraz.
On jest aptekarzem.
Teraz do Józefowa jedziemy.
Oj, tam będzie wynik.
To tam to ciężko.
Oni zagrali z
Z Sulejówkiem 18-1.
No 18-1, widzieliśmy oni. Oni ciężcy są do gry. No.
No ale to jest drużyna, oni są mocni.
Mają tam, oni ledwo,
Myśmy z nimi ostatnio ile przegrali? 4-2.
4-2. Ale w pierwszym meczu z 10-1.
Oni za gapę tą przecież jedynką rywalizowali do ostatniego gwizdka. Kto strzelił? Kto to strzelił?
Seba.
Kto strzelił?
Sebastian.
Zagadaliśmy się i nie zobaczyliśmy.
Durny faul, w ogóle zupełnie niepotrzebny.
Ja nawet nie zagadaliśmy się i bramka.
Ale ja mam nagraną.
Masz to nagrane, to puść mi. Franek!
Nie daj tu Franek. Ile tych minut jeszcze?
Właśnie, bo ja się spieszę.
Nie daj Franek.
Bądź
Franek to
Faul. Tak jest.
Kartkę dajesz. Kartkę dam, kartkę.
Wstawaj w tej bramce, bo ci zaraz przyjdę.
Już koniec, pani, nie siedzi.
A co, on się załamał?
Załamał się Krystian, weź pociesz.
No co zrobić? My teraz jeszcze w środę gramy z tym Halinowem chyba?
Tak.
Później Garwolin z Progresem. No my z nimi już graliśmy, żeśmy tam raz wygrali, chyba, nie, raz przegrali 1-0 i raz 4 u nich.
Dobra, zagwizdał. Ale dwa stracone punkty. Bez sensu. Żeby nie trzy.
No tak samo.
Teraz co?
Nie, no przecież wiesz, że gwiżdże, że piłka się toczy. Kurwa, nie wiem, stąd widać, a
Ale on pod słońcem mógł nie widzieć.
No jak nie? Teraz to już ile? Z 5-6 minut przedłuży.
45 minut grają.
Ile?
45.
Koniec.